Dzień dobry. Dzisiaj sobie stworzymy animację przedstawiającą gimnastykę patyczaka. Zacznijmy od pozycji wyjściowej. Ustawmy ręce. Proponuję, żeby były prosto. Ułatwi nam to zadanie. I zaczynamy od kliknięcia dodaj klatkę. Teraz z gimnastykę zaczniemy od ruszania głową w jednym kierunku. Przypominam, że żeby animacja była płynna, musi dotykać cienia. Dodaj klatkę, powrót. Dodajemy klatkę i w drugą stronę. I znowu powrót. Jeżeli wracacie, zawsze dodajemy klatkę i to będzie nasze ruszanie głową. Teraz ręka, najpierw jedna, odrobina do góry, dodajemy klatkę, jeszcze troszkę, dodajemy klatkę i do tej pozycji dodajemy klatkę, powrót. Zawsze wracacie, za każdym razem jak ruszacie jakąś część ciała, dodajecie klatkę. Znowu do pozycji wyjściowej, myślę, że mogę. I teraz druga ręka. Analogicznie jak z pierwszą, za każdym razem przy zmianie dodajemy klatkę. Powrót. Jeszcze jedna i wyprostujemy. Teraz jeszcze nogi. Zginamy w kolanie. Dodaj klatkę. Powrót, żeby nam się nie przewrócił. Druga noga. Odrobinę. Dodajemy klatkę. Powrót. I ostatnia klatka. Teraz zobaczymy, jak działa. Przypominam, suwak służący do szybkości. Damy go najniżej. Pętlę sobie za-, zachowamy. Klikamy start. No i bardzo ładnie nam się gimnastykuje. Możemy przyspieszyć. O. I teraz bardzo szybko. Damy gdzieś w połowie. Klikamy stop, żeby zatrzymać. Teraz możemy odznaczyć pętlę, żebyście zobaczyli, gdzie skończy. Start.
Po animacji się zatrzymuje. Teraz sobie zapiszemy naszą animację. Plik, zapisz. Przypominam, że ma być w naszym folderze. Nazwijmy go sobie gimna, gimnastyka. Zapisz. Na dzisiaj to tyle. Życzę miłej pracy z programem. Do usłyszenia następnym razem.